Dano sobie nawiedziliśmy sobie. Dwa dni temu co prawda nagrałem e, trochę gameplayów z, z, z nowej gry, co sobie kupiłem. I wczoraj też jeden, bo e, gra musiała popaść aktualizację do cholery chomiła. I pomyślcie sobie, kurwa, e, ile może trwać instalowanie pakietu e, tu aktualizacji, kurwa, na konsoli na sensie e, nowej generacji super super technologii z internetem pięć G. No ile tak Chrystus może trwać? No na pewno, kurde, e, nie dłużej niż godzinę, no na pewno nie. Z dwie godziny to do cholery trwało. I moje serce sobie spokoju, pograć wesołem w grę. I nie może się, bo kurwa się dwie godziny aktualizuje. I jak już się wersja zaktualizowała, to ma się sobie tylko na jeden, nagrać jeden pół godziny odcinek. Nie graj prawdopodobnie. I to głównie dlatego, że dochodzi się do wniosku, okej, tu sejwiemy, zrobię kolejny raz sumę jeszcze z wyznaczony despas. E, wracając do rzeczy. Byłem na Deadpoolu trzecim, ale nie robię jego recenzji, bo mi się nie chce. E, wysłałem SpongeBoba i miałem zamiar zrobić recenzję w Indonezji, ale co się nie przesłało i szczerze nie zamierzam po raz drugi robić recenzji tego gnota, skoro stwierdził, że nowy film o SpongeBobie nie zasługuje na recenzję ode mnie, to nie zasługuje na recenzję ode mnie. Ale nie serio, błagam, jak nie oglądaliście nowego SpongeBoba, to serio. Nie próbujcie, bo sobie tego na sezon nie da. Tak. E, mam Disneya i postanowiłem o czym pewne wersje, bo nagrywałem e, Wojny Klanów, które musiałem usunąć. I recenzję pierwszych trzech części Gwiezdnych Wojen. I akurat sobie e, byłem u Zatków i oglądałem najnowszą Planetę Małp. Małp. I to jest dosyć ciekawe, bo to jest film, tych, na którym nie byłem w kinie, mimo że był, bo mi się nie udało. A wydaje mi się, że z filmów, które w tym roku były jak na razie, z tych, które widziałem póki co, to chyba na ten film najbardziej czekałem. Oprócz Kubusia Puchatka drugiego. Jakby, bo szczerze, Omen to coś tam, chyba się dopiero dowiedziałem w styczniu, że wychodzi nowy Omen. No, jakby nawet nie wiedziałem. W styczniu albo w lutym się dowiedziałem. Duna dwa to poszedłem w sumie głównie z nudów, bo się dwa miesiące, bo po dwóch miesiącach nie chodzę na do kina, stwierdziłem, że pójdę na cokolwiek. I stwierdziłem, że dam drugą szansę, pomimo tego, jak główna była jedynka.
E, kaskadę to dosłownie e, tak, nie szczerze, ten film ma tak chujowy marketing, że nie nie mimo że to był zajebisty film, że serio tak mało zarobił, bo powiedzmy to wprost, ludziom już ludziom się znużyło chodzenie na generyczne filmy akcji. Jakby, jakby fakt, jakby jak widziałem pierwszy raz, jak pierwsze informacje to było o, film z Goslingiem, fajny aktor, e, nic ciekawego się nie zapowiada, jak zobaczyłem zwiastun w kinie, to zorientowałem się, o, to jest kurwa dobry film. I to było chyba na jakiś tydzień, może nawet dwa przed premierą. E, nie pamiętam, co widziałem jeszcze w tym roku. Kubusa Puchatka, Kubus Puchatek rozmawiałem. Deadpool syna obejrzeć, ale wiecie, to było takie całe, o, w głowie Cinemasy dwa też było, ale to było bardziej z typu okej, bo w sumie chcę zobaczyć, jak gówniany robi filmy obecne w Pixar, dawno nie byłem, to ciekawe się daje, utrzymują ten sam poziom. Mm. Są, ech. Są. Deadpool to są, mówię, wiedziałem, że wychodzi, wszyscy do cholery wiedzieli. Bo jakby, to chyba był najbardziej oczekiwany film roku. A jakby wiedziałem, że będę na w tym samym czasie e, za granicą, to liczyłem na to, że może jakimś cudem uda mi się e, przed wyjazdem, ale zdawałem sobie sprawę, że skoro wyjeżdżam w dniu premiery, to nie liczyłem się z tym, że uda mi się go obejrzeć w kinie, więc i w sumie już na myśl, jak już Gosling przed premierą, to już wiedziałem w stu procentach, że raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent go nie obejrzę w kinie. A jednak obejrzałem. E, będę szedł na Czas Apokalipsy. Obcy wyszedł niedawno, to był film, na który trochę czekałem, a jakby te premiery, na które najbardziej czekałem w tym roku, jeszcze e, nawet nie na miejsca. Z, za jakby sto pięć premier tego roku, na które najbardziej czekałem. Nie wiem, co dać na piątym miejscu, jakby te pierwsze cztery miejsca to jeszcze nawet nie wyszły. Dobra, Kubus Puchatka po tym miejscu, wszyscy czekaliśmy na Kubusa Puchatka nowego, okej. Okay. Na slajd A F S, no. Joker dwa, e, Beetlejuice, Beetlejuice, e, Gladiator dwa, e, Paddington trzy, jeszcze największe premiery tego roku moim zdaniem nawet nie wyszły, te na które ja osobiście czekam najbardziej. Na pewno, jak tylko będę na czas, w tym tygodniu pewnie będzie recenzja Czasu Apokalipsy, to będzie coś ciekawym, bo nie robiłem. Oldboy w ogóle wychodzi do kin. E, ja chyba w końcu zrobiłem recenzję Oldboya. Zrobiłem.
E, tak. Dobra, ja tu gadu gadu, a wy wszyscy oglądać recenzję filmów o małpach. Okej, fabuła. Akcja się dzieje kilkaset lat e, po wydarzeniach z oryginału. I szczerze, to ja nawet nie wiem, gdzie ten film ma miejsce. Jakby film ma miejsce w U S A. Mhm. Tylko widać, że to robi <laughs> Amerykanie, bo w tym filmie kurwa na wolności występują jebane zebry. Na wolności w U S A. E, bao, te baobaby występują chyba nawet. Z tego co pamiętam, był chyba baobab. No jakby Wygo- Australii to kręci, jakby to wygląda jakby kręci, jak jakaś Australia albo Afryka. Ka. Więc myślałem, że to ma być, jak zobaczyłem zebry, to nawet takie, okej, to ma być Afryka na sto procent. Nie, to U S A. Kalifornia. Mm. Więc małpy sobie kontrolują świat i mają wioski. I jednej z tych wiosek jest nasz główny bohater, nie pamiętam imiona, który jest szympansem. No i pewne, no i oni mają tym wioskę. Pierwsze pół godziny to jest takie pokazany grafik i z, z rysunów monkey, małpek. I e, powiedzmy to wprost. Ten film to te małpy spełniają kurde e, wymagane rasowe jakby. Mam, szympansy to są ewidentne bai, orangutany z gorylami to są ewidentne Azjaci, a ludzie to są ewidentne murzyni. Bez rasizmu. I to, nie, i na, to nie granica od skóry ludzie. Gory, jakby po prostu chodzi mi o to sposób bycia, chociaż gory to są jakby po prostu na napierdoleni kurde e, bai. Okej, dobra, w sumie żenam to, orangutany to byli Azjaci z Chin, męcy z Chin, bo stał jeden film, dlatego to mówię. Bo postacią pozytywną. E, małpy to na pewno by bały. Baj, no bo głosu nawet się nazywał Proximus, e, główny zły. Ludzie to byli ewidentny rasizm. E, dobra, jak nie czarni, to co najmniej Żydzi albo inni Arabowie. Okej, Arabowie i Żydzi to są, są ludy semickie chyba. To są bardzo zbliżone. No, dobra, powiedzmy to wprost, po prostu ludzie z Afryki, z Bliskiego Wschodu. Bez najprostszej. Czy, czy potocznie nazywani muzu-, czy po prostu muzułmanie. O, muzułmanie, a goje to byli kurwa e, Germanowie.
No i sobie mamy te zisale, no i oni natrafiają na kryjówkę człowieka, uf, i natrafiają na człowieka, który umie mówić, bo się nauczył. Jest w ruchu oporu, bo ludzie mają ruch oporu. I ten człowiek postanawia wejść do bazy małp i łapą go arma tego złego cesarza, który się zanosi wszystkie małpy. Więc postanawiają ich zniszczyć wioskę. I główny bohater myśli, że wszyscy nie żyją. Oczywiście, że żyją. Jedyny, kto ginie z tych dobrych w tym filmie, to jego stary i pan orangutan. No i po prostu sobie zaczyna chodzić, natrafia na tego orangutana, uczy się przyjaźnić z ludźmi, orangutan ginie i trafia do bazy złego. No i zły się rozpierdoli całą ludzkość i otworzy e, tajną bazę amerykańską. I to nie jest strefa pięćdziesiąt jeden. Bo strefa pięćdziesiąt jeden jest nad morzem i w której bazy wojskowej nie było obcych. E, I ludzie chcą się do niej dostać. I pomyśli się, z czego do cholery są ludzie. E, że jakby, jeśli myślicie, że ludzie wchodząc do bazy wojskowej Amerykanów idą tam po czołgi, wyrzutnie rakiet, e, tajną technologię amerykańską, to się myli, bo kurwa i chce zdobyć se e, elementarza <laughs> dobra, element książki z nauką alfabetu dla e, dwulatków. Wiesz, te książki typu mój pier- moja pierwsza książeczka, e, Nausany Sytana, mój pierwszy element. No mówię, takie książki do nauki Sytana. Bo jak się jeden znajdzie, bo jak się jeden znajdzie, który umie czytać, to inny. Oraz anteny satelitarne, żeby łączyć. I chyba się połączyli z tego, co pamiętam. Nie pamiętam, czy się połączyli. Coś na pewno. W Stanach, of course. Myślałem się, że, że ten, że skoro łączą się za domą, myślę jakby i tam też jest korona, tylko bardziej rozwinięta. Jakby moim zdaniem lepiej by to wyglądało, jakby nie cały, jakby po prostu połączyli się kurwa z jakąś koroną w Afryce, nie? Jakby kurwa, dobra, w Afryce to okej, no po, dobra, w Afryce powiedzmy to w post. Ludzkość tam na pewno, ludzkość to tam pewnie, dobra, dobra, nie, dobra, nie, nie, mogę wymyślić, kurde, żartu rasistowskiego, bo nie jestem w stanie wymyślić żadnego żartu, który by nie był zbyt, no, chodzi mi o to, że wiesz, że tam jest strasznie dużo małp, ludzie to i tak są analfabeci, więc pewnie i tak małpy spoko sobie tam e, gówno z nimi zrobili i pewnie po prostu jak się świat zaczął jebać, pewnie zniszczyli Półno, tam północ R P A, a tę Afrykę jeszcze zostawi w spokoju, tak było tak... Szczerze? Moim zdaniem to byłoby kurwa lepsze. Nie, to byłoby lep, fa fajniejsze, jakby się naprawdę położyliby kurwa taką bazą kurwa w Nigrze. I by odwaliliby tam murzyni z takiego niku. I byłoby... I, i by takie było hello, we are from U S. A oni... Oh, right back to... Dobra. Moja ocena filmu to jest osiem na dziesięć. Polecam. E, niedługo kolejne recenzje. W tym tygodniu na pewno są jedna. Jak nie dwie. Mm, pa!